Dzień dobry. Wróciłem.
W zęby, tak, mogę podejść i mu wyjebać w zęby. Bardzo chętnie to zrobię. On zwariował? O kurwa, kariera.
Jestem groźny! Jestem Marcin Najman! Jestem groźny!
Tak, cię rozjebie, tak jest!
Jestem największym gorylem w Częstochowie!
Jestem przez...
Gdzie kurwa z łapami? Spokojnie, spokojnie. Kurwa spokojnie! Kurwa, kurwa jesteście! Kontrola kurwa!
Paweł, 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 Paweł! Turecki Bułgarze! Jadę po ciebie!
Tak, kurwa ci, kurwa ci szmato ty. Ale suka.
Dobra.
A?
Na razie, śmieciu.
Mela ci na ryj, ty, bez zębów.
Dobrze, z tego co wiemy, to najprawdopodobniej był to Masa, chociaż pewności stuprocentowej nie mamy.
Już ci mówiłem, Helga, nie rycz. Mam w sobie dzikość żółtej pantery. W tej dyskotece nie ma frajera, co by podskoczył ze mną zadziera.
Na pytanie dziennikarza o wejście pani Kokocińskiej i wsparcie Pawła Jóźwiaka po walce z Najmanem, będąc przekonanym, że zrobiła to między rundami, nie po zakończeniu walki, i że faktycznie udzielała wsparcia swojemu partnerowi, a nie nabijała się z niego, powiedziałem, że jest to wzór sycylijskiej kobiety, wzór kobiety do naśladowania. To jest dokładny cytat. I że widać wyraźnie, że ta panna będzie z Pawłem Jóźwiakiem do ostatniego euro. To jest dokładny cytat.
No właśnie, o prosto, prosto. I to jest ładnie, co to sugeruje?
Wszystko.
Że Ania jest z Pawłem tylko i wyłącznie dla pieniędzy.
I to jest cała zbrodnia.
To nie jest obrażenie kogoś?
O kurwa ty.
Więc jeżeli sobie już wytarłeś gębę moim pseudonimem, moim nazwiskiem, tak.
Łobuzie! Ty poważnie? Tam siedzi mała kura, a tam dzwoni duża kura? Tfu, na ciebie ty.
Więc chciałem cię wyzwać właśnie na ubitą
Mela ci na ryj, ty.
My nie wiemy, kto dzwoni, czy możemy się dopytać, kto dzwoni?
i
Mela ci na ryj.
Jarosław Sokołowski Masa.
Okej.
Tylko jak chcesz,
Tu, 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 tu. Rączki, rączki, Jóźwiak. Rączki! I wiesz co? Jóźwiak Paweł, weź ty już spierdalaj do domu. I weź tego frajera też.
Idę, co ja tu będę tak kurwa sam siedział?
Bo to jest wstyd, kurwa, rozumiesz?
Drzeć tą mordę. Przestań drzeć tego ryja.
Rozumiesz? No.
Przestań drzeć ryja.
Zasłaniasz się cały czas o dziecku gadasz, kurwa, idioto, nie?
Przestań drzeć ryja, Jacek.
No, no.
Knurze, ty kurwa.
Co knurze, kurwa?
Mogę?
Zasłaniam się.
No. Cały czas gadasz o tym dziecku, kurwa.
Ja mam pytanie do Jacka.
Z szacunku dla niego byś nic o tym nie mówił.
Kurwa, no! Ja!
No dobrze, korzystając z tak dużych emocji, jeżeli Jacek Murański jest tak bojowo nastawiony, to myślę, że to jest chyba ten moment, panie i panowie, który...
Nie wciągniesz mnie tutaj. Wypierdalaj. Tu kurwa teraz jest. A, aż mi puściło, aż no nie postanowiłem nie przeklinać, ale no arcykura zadzwoniła, no. Haha. Dajcie mi teraz tym chłystkiem tu spokój tu.
Miód na moje serce.
Dobrze.
Masa, masa! Wiesz co tam ten, nie Kaniowski, tylko Kawulski tam, ale by się niosło. Masa, masa, sikutasa! Masa, masa, sikutasa! Tak jak cię przywitali na ochronkach, ty arcykuro.
Ostatnie słowo do Marcina Najmana.
Też si. Co?
Ty kurwo jebana! Ty szmato pierdolona! Ty kurwo! Ci ja jebie, ty pedale jebany! Ty pedale jebany! Ty pedale jebany, kurwo, szmato pierdolona! No to kurwo.
Pierwszy raz mamy sytuację, że stoi Jacek Murański, Marcin Najman siedzi.
No, niech se lepiej kurwa siądzie, bo mu jak wyjebie, to kurwa już tej walki kurwa nie będzie. Bo cię teraz kurwo znokautuję. Rozumiesz to? Bo cię teraz kurwo znokautuję.
Powiedział o jakiejś żałobie czy coś, to była dygresja zupełnie inna.
To już do rzeczy. Nie wycieraj sobie gęby moim dzieckiem! Bydlaku, siedziałeś z Matysiakiem na jednej ławce! Z Matysiakiem!
Co ty gadasz za rzeczy?
Z Matysiakiem, który tydzień z radości po śmierci mojego dziecka zamówił sobie szczękę i pozował.
Ty jesteś chory.
Jebać Murana! Tak radość wyrażał!
Słuchaj, ale nie mieszaj mnie, ale nie mieszaj mnie swój konflikt, nie mieszaj mnie.
Nie wycieraj sobie gęby moim dzieciakiem!
Jebana.
Tu.
Ja już powiedziałem. Jedyne co czeka, to go wpierdol. Nic więcej.
Najman, Najman! Si!
Ty kurwo szmato pierdolona. Cię kurwo dojadę w sobotę.
Se dojedziesz.
Masz taki wpierdol kurwo, że zobaczysz, że się nie pozbierasz kurwo.
Jeszcze tam coś masz? Do rzucania, brudasie?
Nie pozbierasz się kurwo.
Brudasie?
Nie pozbierasz się szmato.
Brudasie, masz coś jeszcze do rzucania?
Nie pozbierasz się szmato.
To sobie porzucaj, bo w sobotę będzie wpierdol.
Ale ja nie chcę rzucać, ja ci chcę wyjebać zęby.
Nie tutaj.
Chodź szmato, chodź. A co kurwo nie tutaj? Tu ci wypierdolę. Ty kurwo je...
Najpierw ty incognito, a potem wielka ta kura, która zadzwoniła.
Cię kurwo zrobię, zobaczysz. W sobotę już, w sobotę się twoja kariera kończy, kurwa.
Oj, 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 odejdźcie, odejdźcie, bo jestem groźny Marcin Najman!
W sobotę się twoja kariera kończy. Rozumiesz to?
Jestem groźny Marcin Najman!
Pedale jebany? Rozumiesz to pedale?
Odejdźcie! Oj, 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 oj.
W sobotę się kończy twoja...
Wiedziałem, że jesteś głupi, ale że jesteś turbodebilem, tego nie wiedziałem.
Ale weź.
Aż szkoda przerywać, kiedy to wszystko zaczęło się toczyć w taki sposób, panowie, aż ciężko wam przerwać.
Ty gruby, ale ci bombę wywaliło. Ty. Co tam masz?
Bombę, to by tą bombę przy łbie wywaliło, ty debilu. I od tamtego momentu jesteś debilem, kurwa, rozumiesz?
Jeszcze się... Wiesz co, chcę cię doholować do tej soboty.
Ty kurwa doholować.
<laughs> Kurwa, bym cię teraz przeładował.
Ty kurwo jebana.
No, tu. Najman, nie włam sobie nóżki.
Cię kurwo dzisiaj zgaszę, kurwa, jak peta, kurwa, i już nic nie będzie. Ty szmato jebana.
Panowie, czy z rękoma z tyłu jesteście w stanie podejść do siebie?
Tak, ja mogę podejść i mu wypierdolić, ci wyjebie.
Wypierda.
No chodź, chodź, kurwo, chodź, chodź. Chodź, ty jebana szmato, ty kurwo jebana, chodź!
Dwóch ochroniarzy trzyma Marcina Najmana.
Kurwa, patrz się, kurwa! Chodź, szmato, chodź, kurwo! Chodź, kurwo jebana! Szmato pierdolona! Chodź tu! Ty kurwo jebana! Cię kurwo dojadę, kurwa! Jest po tobie, kurwa. Jest po tobie, szmato.
Wypierdol.
I skończyło się tak, że trzech ochroniarzy trzyma Marcina Najmana.
Ty kurwo jebana! Szmato pierdolona! Cię zajebie, ty kurwo! Cię zajebie cię, ty kurwo! Odsuń się, kurwa! Odsuń się, kurwa!
Panowie, bo tutaj...
Odsuń się, kurwo! Pójdź mi, kurwo! Pójdź mi!
Nie, bo teraz trzymacie Marcina.
No co ty, kurwa, robisz? Ty szmato jebana! Ty kurwo! Pierdolona! Chodź, ty kurwo! Chodź, ty szmato!
Panowie, bo
Pójdź mi, kurwa! Odsuń się!
9 marca w pay-per-view dojdzie do tej walki. Tutaj Marcin był trzymany przez trzech ochroniarzy, nie mógł nic zrobić. Jacek
Walki o złote, białe zęby, tureckie zęby Pawła Jóźwiaka. Ha. Jóźwiak, a ty tam już ubezpieczyłeś sobie swoje tureckie zęby? A jeżeli nie ubezpieczyłeś, to poproś zarząd Prime MMA o podwyżkę, bo będzie ci potrzebny drugi komplet. Kupujcie per pay view.